Teraz Konfederacja. Trzeci wynik Sławomira Mentzena w poprzednią niedzielę. O rozmowach ze Sławomirem Mentzenem będziemy jeszcze mówić w dalszej części programu, więc na razie o samej debacie. Czy któryś z kandydatów bardziej pana przekonał, panie pośle?
Poziom debaty był ogólnie bardzo niski i potwierdza moją i chyba większości elektoratu Konfederacji opinię, że tutaj mamy niestety do wyboru dwóch bardzo słabych kandydatów. Gdybym miał wskazywać, kto tu przegrał na punkty, no to musiałbym wskazać jednak na Rafała Trzaskowskiego, który dokonał dość spektakularnego samozaorania, wygłaszając cały szereg opinii, które były, miały być potem zweryfikowane, a nawet wprost żądając weryfikacji przez demagoga, było nie było lewicową instytucję, i ten demagog raz po raz te tezy i opinie Rafała Trzaskowskiego weryfikował w sposób, w sposób negatywny.
Chyba jedenaście razy.
Tak? Tutaj było, była ta wymiana zdań, gdzie, gdzie Karol Nawrocki powiedział Rafałowi Trzaskowskiemu, że zbudował tylko sześćdziesiąt mieszkań komunalnych. Trzaskowski wezwał demagoga do weryfikacji i demagog zweryfikował, że w istocie Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy zbudował tylko sześćdziesiąt mieszkań komunalnych.